W tym całym szale piłkarskich emocji wytypujmy, kto w tym roku wygra Euro. Mam tutaj kilka napojów z Crazy Bubble inspirowanych różnymi krajami, ale totalnie nie wiem, jak one smakują. Spróbuję wszystkich i wybiorę najlepszy. Ten, który wygra Euro. Może ten? Ciekawe, ciekawe. Wyczułam tutaj jakby jeżyny. A nie, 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 nie. To jest na pewno kola, pomarańcz i precel? Nie, no to na sto procent są Niemcy. Hmm, ten smak przypomina mi sycylijską cytrynę, więc to muszą być Włochy. Huh? Pomidor? Nie, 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 jeszcze raz. No już wiem, czereśnia dopełniona takim kwaśnym kiwi, więc na pewno kraj, z którego pochodzi Cristiano Ronaldo. Ostatni, co nie oznacza, że najgorszy. Hmm, wyczuwam mocne cytrusy i truskawkę, więc jestem pewna, że to jest Hiszpania. Dobra, czas na werdykt. Zwycięzcą Euro według mojego smaku zostaje Portugalia. Ale dobra, dobra, zobaczmy, czy miałam rację. Wow, zgadłam wszystko! A kto waszym zdaniem wygra Euro? Wpisujcie swoje typy w komentarzu.